Ciągle czekam, czy zadzwoni mój tajny telefon, żeby dostać wreszcie pierwszą jakąś misję specjalną. I myślę, że to będzie coś na pewno bardzo ekscytującego. Może wyślą mnie w jakieś egzotyczne miejsce, żebym, nie wiem, kogoś mogła pośledzić, albo kogoś złapać, albo wykraść jakieś tajne informacje. O! Dobra, cicho, cicho, wszyscy cicho, bo to może być ten telefon. Halo? Agata Rivers, tak? Naprawdę? Macie dla mnie pierwsze zadanie? Słucham. Tak, ale czy to na pewno jest taki dobry pomysł? Nie, nie, jasne, <laughs> dam sobie radę, świetnie! Jasne, tak, dobrze, bez odbioru. Weź się w garść. No, dostałam moje pierwsze zadanie. Wiecie jakie? Będę musiała szkolić własnego ojca. Agentka Forward pojechała na jakąś tam coś tam, ma jakieś ważne zadanie, a ja będę szkolić swojego ojca. I wiecie co, ja wiem, jak to będzie. To będzie tak, ja będę próbowała go czegoś nauczyć, a on powie: Bąbelku, tatuś ci powie, jak to się robi najlepiej. Matko!
Hello, jestem tu już od co najmniej pół godziny. Dzień dobry. Co ty w ogóle tutaj robisz? Szukam pan...
Co ty masz w ogóle na głowie? Przecież ty miałeś siwe, proste włosy.
Zaraz ci powiem, co mam na głowie, ale najpierw...
Co ty zrobiłeś?
Eksperymentuję troszeczkę z odżywkami dla sportowców ostatnio.
Aha.
I nie wiem, dlaczego nie rosną mi mięśnie, ale szybko włosy. No to przefarbowałem sobie lekutko taki... No co ja poradzę? No teraz mam... W ogóle chciałem się trochę odmłodić, no.
No rozumiem. Matko.
A w ogóle, to gdzie jest agentka Forward? Ja byłem z nią umówiony na trening, na spotkanie.
No i właśnie jest taka sprawa, że agentka Forward dostała ważne zadanie i to ja mam cię szkolić.
Ale to jest bardzo dobra wiadomość, bąbelku mój ty. Przecież my się znamy, nawet trochę lubimy. Wychowywałem cię, właściwie to się moją córką. Więc przecież my się dogadamy, no kto jak my nie. No przecież będzie super fajowo.
Na pewno.
Jestem już podekscytowany, że będę uczony przez własną córkę.
Aha, no to świetnie, to siadaj.
Tu?
Tak, tutaj będzie pierwsza lekcja.
Ale fajne biurko.
Zaczynamy. Pierwsza lekcja to będzie...
Tak, pierwsza lekcja. Jestem gotowy, skupiony i uważny. Skoncentrowany na uczeniu się.
Okej, to tak. Techniki śledzenia tak, żeby nie zostać zauważonym.
Żeby nie zostać zauważonym.
Tak, mianowicie można...
Bąbelku, tatuś ci powie, jak to się robi najlepiej.
Wiedziałam, że tak będzie, to się w ogóle nie uda. To jest moje pierwsze zadanie i ty mi w ogóle...
Nie mów do mnie, bąbelku, tak w ogóle, przynajmniej nie w pracy. Jestem agentka Reverse i dostałam pierwsze zadanie i miało być sukces, a będzie porażka, bo to jest sytuacja bez wyjścia, bo ja wiem, że ja ciebie niczego nie nauczę, bo ty mnie w ogóle nie będziesz słuchał.
Bąbelku, znaczy agentko Reverse, świetnie sobie poradzimy w tej trudnej sytuacji, nie takimi problemami sobie kiedyś w życiu radziliśmy. Na pewno wyjdziemy z tej sytuacji wygrani.
Tak jakby...
A pamiętasz? Pamiętasz? O, opowiem ci tą historię, znaczy przypomnę ci, bo ty ją dobrze znasz. Pamiętasz taką postać biblijną Mojżesz?
No to...
On miał szalenie trudną sytuację i on sobie z nią świetnie poradził.
To jaką?
No pamiętasz? Poczekaj, coś, czekaj, ja tutaj musiałem jakiś... Mają tu, sprzątają w tym twoim biurze. O, jest.
Sprzątają.
O, jest. Pamiętasz?
O.
O, to jest laska Mojżesza. Pamiętasz?
No.
Mojżesz miał ile lat?
80?
Czyli on mógł wyglądać mniej więcej w ten sposób. I chodził, trochę już się podpierał, bo może nie miał siły albo go bolała noga.
Ale on ten kij to też dostał w innych celach.
No tak, właśnie, do tego zaraz wrócimy.
Bo to był kij od Pana Boga, że nimi dokona wielkich rzeczy, taki miał kij.
Właśnie, i pamiętasz tą sytuację, w której naród izraelski był w niewoli w Egipcie?
No.
I oni tam z tymi Egipcjanami to tak. Prali, gotowali, zajmowali się dziećmi, prasowali, czy tam suszyli ubrania. No to były ciężkie prace, które one wykonywali na rzecz Egipcjan.
Czyli te prace, które teraz robią wszystkie kobiety w domach?
No faktycznie dużo się nie zmieniło. No tak, tak, ale oprócz tego, to oni jeszcze wtedy, ci mężczyźni, ciosali kamienie, budowali im te trójkąty.
Aha. Mhm. No. Piramidy?
Piramidy, no, piramidy. Budowali im te piramidy. No to ten Aaron wziął swojego brata, bo pamiętasz, wróć, Mojżesz wziął brata Arona, bo
No, no, no. Mojżesz miał problemy z mową.
Mojżesz się jąkał, a Aaron nie.
No, no. A nie.
Poszli razem do faraona i mówią mu, wypuść nas, Bóg, my mówimy ci w imieniu Pana Boga, że nas wypuść z tej ziemi, z niewoli.
Do? Tak. Naród?
A on nie chciał. Był uparty jak... No właśnie, mamy to osioły fajne, to nie wiem, no jak osioł tak się mówi, chociaż osioły nie są wcale uparte.
No.
Był uparty.
Mhm.
No i wtedy zesnęła taka sytuacja, że Pan Bóg zaczął zsyłać tak zwane plagi egipskie.
O.
Znaczy, egipskie się nazywały później od tych plag, teraz tak o nich mówimy. No bo na ten przykład, jednego dnia Egipcjanie się budzą, wkładają sobie nogi w buty, a tam żaby, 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 wszędzie żaba.
Aha. O. Fu.
Siadasz żaba, idziesz sobie, no, wszędzie żaby, plaga żab.
A. Żab.
A co faraon na to? Nic, nie zgodził się.
Nie.
No to kolejnego dnia komary.
Aj, aj, aj.
Wiesz, komary to one gryzą, one łapią.
Oj, o, o.
Mnóstwo, plaga komarów. Nic.
Nic.
Plaga much. Muchy, paskudztwo. One siadają w tych miejscach, gdzie my nie chcemy wejść nogą, potem latają, siadają na bułkę, którą chcemy.
Tak, roznoszą choroby, no, no.
Masakra.
Fuj, fuj.
Muchy!
Nie dał rady. Potem zamienił wodę w krew. Wszędzie, wszędzie, gdzie była woda, nie było wody, była tylko krew. Coś okropnego. Potem to już tam było jeszcze z tymi wołami, że poumierały, nie mieli co jeść.
No mi się to wszystko przypomina, ja pamiętam. I szarańcza im zeżarła te zbiory.
No to było... O, szarańcza przyleciała, szarańcza! Czekaj, czy dzieci wiedzą, co to jest szarańcza?
No to takie, no.
Taka duża liczba szarańczy leci, takich małych zwierzątek, one siadają na łące i łąki nie ma.
To takie owady też takie, tylko takie tak gryzą.
Tak, one lecą do ogrodu ogród znika.
Te zboża gryzą na przykład.
Siadają na zboża, zboża nie ma.
O no!
No to masakra była przecież. A on i tak nie chciał.
No dobra, no i były te plagi, no i co, no?
No dobra, tak czy siak, w pewnym momencie jednak król się ogarnął i mówi, dobra, wyjdźcie, pozwolił mi wyjść. No to oni zbierają ten całe, wszystkie swoje rzeczy. Oni byli bardzo sprytni, oni sobie od sąsiadów popożyczali różne fajne rzeczy i zabrali ze sobą i uciekli.
Aha. A.
No i ci faraończycy, znaczy Egipcjanie chciałem powiedzieć, oni się zorientowali, że jednak to może nie była dobra decyzja, bo oni wyszli, kto im będzie prał, sprzątał, budował te piramidy i tamci idą, a ci ich gonią.
No.
I jest taka sytuacja, że naród izraelski ucieka, a żołnierze na koniach, rydwanach, rydwany to są takie wozy, gdzie na nich stoją żołnierze z włóczniami i z szablami.
Tak. No, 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 takie, no. Takie na dwóch kołach, co koń ciągnie.
I koni ciągnie, to jest szybkie.
No. U.
Więc ci już wyszli, a ci za nimi, ci uciekają, ci ich gonią, ci są coraz bliżej. I teraz sobie wyobraź taką sytuację, chodź, pokażę ci, że idziemy sobie drogą, chcemy uciekać i nagle tutaj, jak jest ta skrajnia, to jest morze.
No, no, no. Tak, gdzie tu?
Tu nie możesz, bo tu wszędzie jest woda.
Uhu.
Tu jest wszędzie woda.
Wszędzie woda.
Woda wszędzie. A za nami żołnierze.
A!
A tu woda.
Nie!
Żołnierze atakują, a ci nie mogą, bo jest morze. Nie da się przejść.
To jest sytuacja bez wyjścia.
To jest sytuacja masakrycznie bez wyjścia.
No i co się stało się?
Ale spokojnie, bo pan Mojżesz miał ciągle połączenie z Panem Bogiem.
A, o, no właśnie, connect.
Ale zanim to, connect, mieli bardzo dobry connect.
No, no.
Ale ten naród izraelski ciągle marudził temu Mojżeszowi. Zobaczyli morze, zobaczyli żołnierzy, mówią, to my już wracamy.
No ja się nie dziwię, ja też bym zaczęła marudzić.
My chcemy być niewolnikami. Chcemy gotować, chcemy prać.
Łe.
Sytuacja bez wyjścia. Co na to Mojżesz? Przeczytam ci fragment z Biblii.
No, a tutaj jest ta, masz Biblię tu, a widzisz to?
Mamy. No tak trochę tutaj znajdę, poruszam trochę bliżej, dalej znajdę.
No, tak ręką, no.
W Księdze Wyjścia, w 14 rozdziale.
A patrz, tutaj też jest napisane. A ty nie lubisz tak?
A, to już tutaj, już mi się ułożyło wokół.
Aha. Mhm.
Pan z kolei polecił Mojżeszowi, przestań już wołać do mnie. Każ synom Izraela ruszać. Ty natomiast, tak, podnieś laskę, unieś rękę, podnieś drugą rękę, albo ty podnieś laskę, bo
Ale ja nie mogę, bo ja nie jestem Mojżeszem.
to weź mi rękę podnieś.
To?
Podnieś rękę, podnieś laskę, unieś rękę nad morze i rozdziel je.
Gli, gli, gli.
Synowie Izraela przejdą środkiem morza suchą stopą. Wyobrażasz to sobie?
Nie.
Ja też nie. Znaczy to trudne do wyobrażenia. Dlatego mam dla ciebie też taki pokaz filmowy. Zobaczmy, jak to mogło wyglądać.
Pokaz filmowy, ja lubię pokaz filmowy.
O, to są te rydwany.
O! No nie wiem. A tak, to są ci źli. Ten jest dobry, Mojżesz. Wygląda jak na młodszego, ale to jest on.
Ja wiem.
Zobacz, ilu ich jest. Wzięli całe swoje wojsko. Izraelczycy boją się. Zaczynają panikować. Dzieci chowają się pod wozy. Idą jeszcze czarne chmury, masakra, czarne chmury. O ludzie. Uhuhu. To była taka sytuacja, trochę ci o tym opowiem, bo w pewnym momencie Pan Bóg trochę oddzielił żołnierzy od Izraelitów, żeby ci mieli chwilę na odetchnięcie.
A? Tak, spowolnił ten pościg.
Tak, i postawił taki ogień, słup ognia, żeby ci się chwilę zatrzymali, żeby tam ci mieli czas.
Ehe. Okej. Wow, ale to wygląda.
I w tym momencie, patrz, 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 patrz.
No. Biedny, on sobie myśli, sytuacja bez wyjścia, nie?
Ale ma konekty z Panem Bogiem.
Ale ma connect. Ma laskę.
Ma taką jak ja.
Trochę lepszą.
Może tak. Idzie. Wchodzi do wody.
Przecież widzimy.
A, lubię poopowiadać.
A weź do ręki tę laskę, Mojżeszu, nią bowiem masz dokonać znaków.
Jo cię. Jo! Ty to widzisz?
Można? Można? Jak się ma konekt z Panem Bogiem, wszystko jest możliwe.
No właśnie. No bo wiadomo, że to nie Mojżesz, nie? Tylko Pan Bóg to zrobił, a on, dla niego nie ma rzeczy niemożliwych.
No właśnie.
Ale ludzie, jakie to jest spektakularne.
To może jest Aaron, bo ten drugi.
Tak. I prowadzi ich, patrz, prosto przez morze.
Amazing. I niesamowita historia.
Tak.
Osioł nie chce, ale no wie, że pójdzie w końcu.
Nie no weź, takie dno morza, jakie ono jest, no to nie tak prosto, nie?
Nie jest łatwa sprawa.
Jak po plaży.
Ja cię. I co, i oni tak przeszli do końca?
O ludzie, no jak oni przeszli, a za nimi wjechali na tych rydwanach ci od faraona.
Czyli Egipcjanie też tam weszli?
No i oni tam wjechali za nimi. Ale wiesz, co się stało?
Nie.
Pan Bóg puścił te fale w dół i one już wylały się, to wszystko opuściło i one ból, ból, ból.
I oni ból, ból, ból.
I ten, kto umiał pływać, to z powrotem, a kto nie umiał, to został. No i uratowani.
Okej, ale no!
Sytuacja potencjalnie bez wyjścia, a jednak z Panem Bogiem wszystko jest możliwe.
Tak! Nie, no mega, mega to jest naprawdę historia, ale... No ale co to ma się do nas teraz, no?
Co to się ma do nas teraz?
Jak my tu nie mamy tak ani morza, ani nic, ani tego konekta.
No to się ma do nas to samo, dokładnie to samo się ma do nas, bo to my doświadczamy tego codziennie w życiu.
Jak to?
No ja ci zaraz ci tutaj wymyślę jak z rękawa jakiś przykładzik. Bęc, koleżanka wyjeżdża, bo jej rodzice się przeprowadzają.
O.
Tata znalazł pracę w innym stanie, mieście, kraju.
No, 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 no.
I wyjeżdżają. I ona się martwi, o, stracę moją koleżankę, nie będę mogła z nią rozmawiać.
No, stracona przyjaźń.
I tu nagle Bęc, okazuje się, że dzięki technologii, mądrości i takiemu zaufaniu Panu Bogu, one sobie trzymają kontakt przez te różne komunikatory. Ale okazuje się również, że Pan Bóg stawia na jej drodze inną koleżankę, która była taką dalszą koleżanką, która teraz staje się bliższą koleżanką i jest nową przyjaciółką.
Aha. Tak. Teraz nowa okazja.
I wszystko, i ze złej sytuacji robi się dobra.
O, i jest dobrze. No właśnie.
No. Albo na ten przykład... Weź pomóż mi jakiś inny, daj.
No, na przykład ja pamiętam taką sytuację, że kiedyś jak mamy kubek strzaskałam.
Wymyśl coś. Aha, no przecież jak pamiętasz?
No, pamiętam właśnie.
To ja ten kubek, pamiętam, chyba zbiłem.
Nie, to chyba byłam ja.
Nie, tak, bo po mamie
A może ty mi wmówiłeś, że to byłam ja?
powiedzieliśmy mamie, że ty, bo ona to lepiej przyjmie, jak się dowie, że to ty, jej kochana córeczka, niż ja, stary dziad i jej mąż.
Dzięki. Mhm. Dobra, no to strzaskaliśmy ten kubek, a to był ukochany kubek mamy, no i już się nie da go przecież
Ale... No tak! I wtedy co zrobiliśmy? No. No, ale co zrobiliśmy? Kupiliśmy bialutki podobny, potem ty wzięłaś takie specjalne farbki do kubeczków, pomalowałaś na nim kocham mamę, tam jakiś kwiatek strzeliłaś.
Tak. No.
To był najfajniejszy kubek mamusi.
Tak.
Sytuacja pozornie bez wyjścia.
No właśnie i to był jej ten teraz nowy ulubiony.
No, widzisz, jak Pan Bóg to świetnie poukładał.
No, bo to miłość tak wszystko załatwiła.
Takich przykładów to ja ci mogę jak z rękawa strzelać co chwila.
No. No ja wiem, bo czasami tak się dzieje, że na przykład o, z kimś się pokłócimy i się wydaje, że ojej, to już potem to się już nie da normalnie żyć, nie?
O. Sytuacja pozornie bez wyjścia. No.
Że on już mi nie wybaczy albo ona mi nie wybaczy, że chyba koniec, stracona koleżanka, relacja rozwalona. Ale wtedy można na przykład modlić się, pomodlić się do Pana Boga, poprosić o taką, żeby moc taką, żeby przebaczyć albo żeby mieć odwagę pójść, porozmawiać, przeprosić i może być relacja naprawiona.
No jak ci tatuś uczył? No powiedz. Pomodlić się. I co zrobić jeszcze? Porozmawiać z drugą osobą. I? No widzisz, no jaka ty jesteś mądra po tatusiu chyba.
No,
I ładna po mamusi.
tak.
No.
No to świetnie, to myślisz...
No właśnie, to wykujmy jakąś taką myśl główną, która by nam pomogła to zapamiętać.
No, tak, dobrze. To jaka będzie ta myśl główna?
O, patrz, pojawiła się. Gdy w czasie misji specjalnej życia z Bogiem napotykasz na trudności, pamiętaj, że On jest Bogiem cudów i nie ma dla Niego sytuacji bez wyjścia.
Nie ma dla niego sytuacji bez wyjścia. Dobra, to przeczytajmy to razem. Okej. Gdy w czasie misji specjalnej życia z Bogiem napotykasz na trudności, pamiętaj, że On jest Bogiem cudów i nie ma dla Niego sytuacji bez wyjścia.
Specjalnej życia z Bogiem.
No i co?
No i co?
I myślisz, że my też tutaj wyjdziemy z tej sytuacji jakoś?
No przecież ja będę najlepszym studentem na roku, ja będę takim agentem, że oni na przykład powiedzą, James Bond to mógłby mi buty czyścić.
Aha, i nie będziesz mówił, bąbelku, tatuś ci powie, jak to się robi najlepiej?
No i czasami mi może wyskoczyć, ale postaram się nie, oczywiście, agentku Reverse, profesjonalnie.
O, dokładnie, pamiętaj, jestem agentką reverse, przynajmniej w pracy.
No.
No, a no to świetnie. O, ty, znowu mi dzwoni telefonik. Czekaj, czekaj.
No, odbierz.
Agata Reverse? A, to ty, agentko Forward?
Bąbelek.
No tak, no tak, szkolimy się, tak. Naprawdę? No to wspaniale. Nie, jasne, że sobie świetnie radzę. Nie, nie, tak, tak. Ale to super, że wracasz niedługo. No to do zobaczenia, pa, pa, pa. Wraca niedługo.
O, to dobrze, będę mógł ją w końcu poznać.
No, ona przejmie to szkolenie i ten.
Dobra.
A to może sobie na razie dajmy spokój z tym szkoleniem.
Ja słyszałem, że ona jest całkiem przystojna.